Wyzwalanie pamięci to odnoszenie się do przeszłości, chociaż uważam, że przeszłość jako taka istnieje w przyszłości, ponieważ człowiek notorycznie odwołując się do własnych doświadczeń, buduje w swojej pamięci nowe obrazy, czyli tworzy jak gdyby przyszłość. Dzisiejsza wystawa właśnie łączy te dwa elementy przeszłości i przyszłości, chociaż każdy z nas po wyjściu stworzy sobie nową przyszłość poprzez przeszłość, bo poprzez to, co zobaczy. Zarówno w, w pracach Czesława Chwiszczuka w odniesieniu do fotografii są to jego zapisy jego doświadczeń, czyli tejże przeszłości, jak również w obiektach architektonicznych tkanych Agnieszki Kopeć w przypadku lampofilma zwyczajnego, czyli wrocławskiego irokeza filmowego, który tutaj <laughs> za mną stoi. Są to dosyć jednoznaczne i proste odniesienia. W przypadku tej głowy autorka wykorzystała taśmy filmowe z lat trzydziestych, czterdziestych, pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, łącząc je wespół w jedną głowę. Prawa strona głowy to są właśnie filmy oryginalne hitlerowskie z lat trzydziestych, instruktażowe, ale również filmy promujące hitleryzm czy nazizm, a prawa strona to jest inna indoktrynacja komunistyczna polska, z tym, że łączy je co? Miejsce. Ja jestem wrocławianką i znalazłam te taśmy we Wrocławiu, zarówno te hitlerowskie, jak i te indoktrynacyjne, komunistyczne. I w tej jednej głowie, głowie wrocławskiej, nie, albo Breslau, <laughs> głowie z Breslau, mają miejsce te wyzwolenia właśnie tej pamięci, tej przykrej pamięci. Ta głowa jest bardzo doświadczona, ponieważ na tym samym terenie odbywały się różne działania no, indoktrynacyjne, niszczące człowieka. I stąd właśnie i ta nazwa, i ten obiekt.
Znajduje się tu również jeszcze jeden obiekt Agnieszki Kopeć. Jest to kąpiel w wełnie. Absurdalna kąpiel w wełnie, która niby nie ma nic wspólnego z pamięcią, a jednak poprzez to, że mamy tu konotację absurdalnego tytułu do absurdalnej, do absurdalnego obiektu, jest to wyzwolenie poprzez pamięć do oczyszczenia rytualnego, czyli skojarzenia z wodą, oblubcji i takiego katarzis. Jest to tylko zarys, oczywiście jest to absurdalna wanna, w której się nikt nie wykąpie de facto w tej wełnie, ale jest to powrót do tej pierwszej wanny, pierwszych zachowań ludzkich, bo przecież żaden inny gatunek nie stworzył czegoś takiego jak obiekt wanna. Także to nas wyróżnia i to jak gdyby jest w, już w tym obiekcie w pamięć wpisane.
Tak się złożyło, że zaprosiliśmy pierwotnie do wystawy Agnieszkę Kopeć, a kiedy zaczęliśmy dłużej rozmawiać na temat samej wystawy, samej prezentacji, obydwoje artyści doszli do wniosku, że ich prace, ich wypowiedzi, ich myślenie jest bardzo bliskie sobie i że właściwie zarówno prace Agnieszki, jak i Czesława w dużym stopniu dotyczą problemu pamięci.
To jest jakby początek nowego projektu takiego badawczego, który właśnie badam te interakcje między obrazem a właściwie tą przestrzenią między projekcją a obrazem i jakby staram się te obrazy w jakiś sposób no, uprzestrzennić. I, a, a, I to jest jakby dopiero początek. Ten dół jest jakby taką częścią moją jakby poprzednich jakby działań. Jest, tam są jest jakby z kilku okresów jakby to jest zebrany ten materiał, ale generalnie konsekwentnie dąży, to jest finał tego, więc właściwie jak się tam się zacznie od początku oglądać na wystawę, to właściwie dojdzie się też jakby do tego. Tu już tam, jak, tam jest, obrazy powstają z rejestracji takich fotograficznych, czysto fotograficznych, które przetwarzam jakby w swojej pamięci i je po prostu to, co pamiętam, jest jakby uzewnętrzniam.
Tutaj już jest, odbywa się coś innego. Tu już z, z fotografii, same te fotografie są punktem wyjścia do, i właściwie idę w głąb jakby poszczególnych fotografii. Ta część, w której tu jesteśmy, jest to jakby takim typowym właśnie, które pasuje do tego tytułu, wyzwalanie pamięci, więc jest to, jest to taka jakby część, no bardziej można powiedzieć filmowa, bo tam jest głowa zbudowana z taśmy, tu jest właśnie ta cała projekcja, gdzie się to wydobywa właściwie z tej głowy i to jest ta cała pamięć, wyzwalanie tej pamięci. Druga część wystawy jest częścią bardziej yy, interioryzacją właśnie, takiego, taką, taką yy, częścią wystawy, którą chciałem w ogóle tu zrobić przede wszystkim. Ta część jest jakby takim dodatkiem, a właściwie się stała jakby ważniejszą częścią, bo się stała tytułem wystawy. Tajemnicą tej projekcji jest to, że ta projekcja jest jakby integralną częścią tej pracy, dlatego że, że to jest panorama po, po, w dużym detalu, w skali makro po tym samym obrazie, więc jest to jakby takie sprzężenie zwrotne następuje, że właściwie widzimy, ta projekcja jest, oświetla ten obraz, a jednocześnie jest częścią tego obrazu, że właściwie widzimy to, co jest w detalu, yy, czego jakby nie możemy dostrzec normalnie, yy, mamy powiększone i to się wytwarza w ogóle taka interakcja między widzem, bo tu się stwarza dodatkowa przestrzeń. Ten obraz już nie jest płaski, tylko ta przestrzeń, która jest pomiędzy projekcją a obrazem, no jest w całości zaaranżowaną przestrzenią. I mówię, to jest jakby, jakby obraz nie jest obcy, bo obraz jest powstał z tego samego obrazu.
Jeśli człowiek się przejdzie przez tą wystawę i zaduma się nad tym, co widzi w kontekście własnych doświadczeń, może wyzwolić z tej przeszłości przyszłość, bo właśnie tu jest ten paradoks koła czasu, które się nie kończy i nie zaczyna. I to wyzwalanie praktycznie, pomimo że jest wyzwalaniem pamięci i nam się kojarzy od razu z przeszłością, jest tak naprawdę wyzwalaniem ku przyszłości. A reasumując, mogłabym powiedzieć, że e, używając słów Władysława Strzemińskiego, że tak naprawdę to, co widzimy, to nie jest do końca to, co widzimy, co, co oko nam, prawda, technicznie podaje na mózg, w skrócie oczywiście trawestując, lecz to, co rozumiemy z tego doświadczenia widzenia.